Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku DNA Szczęśliwych Związków i Relacji. Dziś dwa pytania, które zgłosiliście jako takie, które Was interesują i są dla Was ważne. A co jeśli się rozstaniemy? Jak się pozbierać po rozstaniu? Więc tak naprawdę dotyczy dzisiejszy odcinek tej kwestii, która stanowi wspólny mianownik obu pytań, a mianowicie rozstania. Pierwsze pytanie, a co jeśli się rozstaniemy, to sytuacja, która wiąże się z doświadczeniem lęku przed rozstaniem i tego, jak ten lęk wpływa na nas i na nasze relacje. Druga kwestia, jak się pozbierać po rozstaniu, czyli sytuacja, która dla wielu moich klientów wiąże się, jak oni sami mówią, z doświadczeniem końca świata. Tak, w pewien sposób rozstanie jest końcem świata, świata dotychczasowego, świata, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, w którym funkcjonowaliśmy przez dłuższy lub krótszy czas. I rozstanie to jedna z najbardziej stresujących sytuacji w naszym życiu, również stresogennych, więc wpływa ona również myśli o rozstaniu generują wyższy poziom lęku przed rozstaniem. Zacznijmy od pierwszej sytuacji, a co jeśli się rozstaniemy? Jest to pytanie dość uzasadnione, no bo rzeczywiście przysięgamy sobie formalnie czy też nie, miłość aż po grób i to, że się nie opuścimy aż do śmierci, tak brzmią słowa przecież przysięgi małżeńskiej. Natomiast rozstania, żeby nie powiedzieć rozwody, dotyczące wprawdzie związków o charakterze małżeńskich, stanowią nieomalże 40% doświadczeń ludzi będących w związkach. Rzeczywiście około 40% małżeństw się rozpada, się rozwodzi, więc sytuacja, o jakiej rozmawiamy, związana z lękiem przed rozstaniem, z obawą przed rozstaniem i z naszym też pragnieniem i marzeniem bycia w związku długim i na stałe, jest naszym takim też doświadczeniem codziennym w związku. I oczywiście nie zakładam, że każdego dnia w swoim związku myślimy o tym, a co jeśli się rozstaniemy. Niemniej są sytuacje w naszych związkach, w naszych relacjach, które skłaniają do takiej myśli, a ta myśl jest już przyczyną, jest już źródłem, które uruchamia cały mechanizm lęku. Lęk jest to emocja, która często towarzyszy osobom w związku z różnych powodów, w wyniku różnych doświadczeń, własnych doświadczeń wyniesionych z domu rodzinnego. Związana jest ta emocja również z lękiem przed odrzuceniem. Często związana jest też z takim lękowym stylem przywiązania, więc lęk też jest naturalną emocją, jest naturalną obawą przed czymś, czego nie znamy. A że rozstania nie znamy, rozpadu związku nie znamy, być może obserwowaliśmy jakieś trudne rozstania, trudne doświadczenia ważnych czy też bliskich dla nas osób, to te właśnie doświadczenia, które obserwowaliśmy, częściowo w nich uczestniczyliśmy, też mogą powodować wzrost lęku przed naszym własnym rozstaniem. Więc lęk przed rozstaniem jest doświadczeniem, które pojawia się w związku i warto mieć tego świadomość, że tak może być i że to jeszcze niczego złego nie oznacza. Tak jak powiedziałam, dotyczy ta emocja, czyli lęk, obawa, niepewność, dotyczy sytuacji, których nie znamy. Niemniej może też być niejako związana z takim kołem zamachowym lęku, którego doświadczamy w różnych sytuacjach będących codziennością związku, więc ten lęk może się współtworzyć z różnych takich małych czynników i małych sytuacji, jak choćby lęk przed wyrażeniem własnych emocji, lęk przed postawieniem granicy, lęk przed zadbaniem o siebie, o swoje potrzeby. I ta obawa, ten lęk przed tymi właśnie naszymi działaniami związanymi z wyrażaniem uczuć, postawieniem granicy czy zadbaniem o nasze potrzeby bardzo mocno wpływa na myśli związane z lękiem o rozstaniu. Te wszystkie lęki trzymają nas w kleszczach. Znajdujemy się niemalże jakby w takim klinczu, z którego wydaje nam się, że nie ma wyjścia, bo ten lęk bywa niekiedy tak silny i ta obawa tak dominująca, że nie jesteśmy w stanie wykonać żadnego ruchu na rzecz zmiany. To jest jedna z sytuacji. Druga jest taka, że robimy to wszystko, nie wyrażamy uczuć, nie stawiamy granic, nie dbamy o swoje potrzeby. Nie zawsze robimy to, mając uświadomioną przyczynę, której źródłem może być właśnie lęk, obawa. Te lęki ukształtowane w nas, często właśnie gdy mówimy o tych nieświadomych, mają swoje źródło w naszych rodzinach pochodzenia, być może w poprzednich relacjach i związkach. Niemniej zarówno ten uświadomiony, jak i nieuświadomiony trzyma nas w tym klinczu, trzyma nas w tych kleszczach, a skutki tego trzymającego nas w kleszczach lęku bywają trudne dla osób, które doświadczają tego lęku, jak również bywają trudne dla związku, bo jeśli osoba, która z różnych powodów wynikających z lęku, z lękowego stylu przywiązania, z tych różnych źródeł, o których mówiłam, doświadcza tych blokad przed wyrażeniem uczuć, postawieniem granic, zadbaniem o siebie, wyrażeniem swoich potrzeb, to taka osoba często, z doświadczenia wiem, zaczyna przeżywać frustrację. Te frustracje zaczyna wyrażać w sposób, który bywa niszczący dla związku. Partner, partnerka mogą nie wiedzieć, jakie są przyczyny tej frustracji. Często też poszukują winy w sobie, no i zaczyna się właśnie taki mechanizm uruchomiony jakby bomby z opóźnionym zapłonem, który troszkę rozsadza związek od środka. Więc chodzi też o to, że osoba, która w tym klinczu lęku nie wyraża, nie mówi, nie stawia granic, czasami wykrzykuje, czasami popada w milczenie, jest mało przewidywalna dla partnera i ten partner też często, partnerka mogą się w wyniku tego niezrozumienia i swojego mechanizmu obronnego troszkę wycofywać z tej relacji. Więc tak jak powiedziałam, ten lęk, który nas ogranicza rzeczywiście bardzo mocno, jest też ograniczający dla związku. I czy można coś z tym zrobić? I jak? Oczywiście, że można. Nie zawsze jest to możliwe w takiej indywidualnej i samodzielnej pracy. Niemniej chciałabym Cię zapewnić i każdego z Was, że poza lękiem każdy człowiek ma w sobie odwagę. I w pracy z własnym lękiem nie chodzi o to, żeby wyzbyć się lęku. To byłoby też bardzo, bardzo niekorzystne, bo ten lęk jest nam też potrzebny. Każda emocja jest informacją. Ten lęk też jest informacją o nas. I właśnie w tej pracy nad lękiem i z własnym lękiem chodzi o to, żeby zacząć uczyć się czytać te informacje, żeby spotkać się ze swoim lękiem i ze swoimi lękami, żeby się z nimi w pewien sposób skonfrontować. Oczywiście niekiedy bywa to trudne bez pomocy, bo sami sobie z własnym lękiem nie jesteśmy poradzić w tym spotkaniu, jak i w konfrontacji, jak i w uruchomieniu większej odwagi, większej, czyli przekraczającej nasz lęk. Natomiast tak, jest to kierunek pracy, który jest niezwykle istotny, bo teraz wyobraź sobie, że twój lęk się zmniejsza, a twoja odwaga zwiększa i z większą odwagą wyrażasz swoje emocje, swoje uczucia, z większą odwagą stawiasz granice, oczywiście też komunikacyjnie z dbałością o to, żeby tę relację utrzymać w jak najlepszej kondycji. Z mniejszym lękiem, a większą odwagą zaczynasz dbać o swoje potrzeby, wyrażać swoje potrzeby, więc też stajesz się bardziej przewidywalna, przewidywalny, stajesz się bardziej partnerem, partnerką w tym związku, który chcesz utrzymać A jeśli ulegasz temu lękowi, niestety jest to bardzo często takie wejście troszkę na równię pochyłą, tak jak już wcześniej powiedziałam, jest to takie doświadczenie bomby z opóźnionym zapłonem, bo tak bardzo boimy się rozstania i tak bardzo z tego lęku działamy, że właściwie nie pozwalamy sobie na żadną zmianę i w tej kurczowej naszej, w takim zakleszczeniu, w tym skurczu lękowym, jakby jesteśmy tacy zamknięci, że właściwie izolujemy się też w dużej mierze od związku i często też lokujemy odpowiedzialność, żeby nie powiedzieć winę za różnorodne trudności, krzywdy doświadczane przez nas w naszym związku, lokujemy po stronie partnera. Więc zachęcam do tego, żeby spotykać się ze swoim lękiem i ze swoimi lękami, żeby poznawać ich źródło i żeby znajdować sposoby do tego, żeby te lęki zmniejszać na rzecz zwiększenia własnej odwagi. I zachęcam też do tego, żeby w pracy z lękiem korzystać z pomocy specjalistów, takich osób jak ja, jak coachowie, terapeuci, bo zdecydowanie szybciej, zdecydowanie łatwiej i zdecydowanie z mniejszym wysiłkiem jesteś w stanie nauczyć się żyć ze swoim lękiem w taki sposób, żeby nie trzymał cię w kleszczach. To jest jakby pierwsze pytanie, a co jeśli się rozstaniemy? Tak, uzasadnione jeszcze z tego powodu, że związków nie dostajemy raz na zawsze mimo tej deklaracji. Deklaracja jest bardzo mocno nacechowana takim aspektem życzeniowym, taką funkcją magiczną języka, że tak byśmy chcieli. Niemniej rzeczywistość pokazuje, że bywa inaczej. Niemniej też praca z własnym lękiem jest sposobem na to, aby tego rozstania uniknąć, aby ten lęk nie stanowił, twój lęk, z którym nie umiesz sobie poradzić, nie stanowił przyczyny tego rozstania. Niemniej rozstania się zdarzają z różnych powodów, nie tylko z tego powodu, że mamy lęk przed rozstaniem. Okoliczności rozstania bywają bardzo różne, no i zdarzają się i w takim momencie, jako do coacha kryzysowego trafia do mnie bardzo wielu moich klientów właśnie w momencie rozstania. No i tak jak już powiedziałam, jest to doświadczenie, o którym też warto myśleć i zdawać sobie sprawę z tego, że my przecież też możemy się rozstać, że rzeczywiście jest to trudne doświadczenie naznaczone cierpieniem, naznaczone wieloma trudnymi i wymagającymi emocjami i doświadczeniami. Niemniej też chodzi o to, żeby ta myśl, jakkolwiek niepielęgnowana, powodowała, taką świadomość, że związek nie jest protezą na życie, że my jesteśmy zdolni również, a może przede wszystkim do życia poza tym związkiem, w innym związku, w innych relacjach. Zawsze też jesteśmy w relacji z samym sobą, więc zawsze jesteśmy też w relacji i potrzebujemy się uczyć tej relacji. I wiecie, przyszła mi na myśl teraz taka sytuacja wielokrotnie zgłaszana przez osoby, które w wyniku rozstania przychodzą w poszukiwaniu pomocy, i one mówią, ja nie umiem być sam, nie umiem być sama, ja nigdy nie byłam sama, nie byłem sam. Ja wchodziłam, wchodziłem ze związku w związek. I tak naprawdę to jest też sytuacja bardzo niekorzystna, bo gdy wchodzimy ze związku w związek, kiedy nie umiemy być sami, no to w dużej mierze też bardzo mocno uzależniamy swoje poczucie zadowolenia i szczęścia od naszego bycia w związku. I oczywiście bycie w związku podnosi poziom satysfakcji z życia, podnosi poziom szczęścia. Niemniej nie eliminuje naszego szczęścia w ogóle, więc chodzi też o to, żebyśmy umieli i mieli świadomość i umieli żyć i uszczęśliwiać się sami. Oczywiście to rodzi inne pytanie, ale już w tej chwili nie będę go zadawała. Więc rozstanie to trudne doświadczenie, więc co po rozstaniu? Po rozstaniu rzeczywiście przychodzi taki pierwszy moment zaskoczenia, potem przychodzi moment niezgody. Rozstanie to proces i dla wielu osób, dla każdej z osób doświadczającej rozstania, ten proces będzie przebiegał w podobnych etapach, będzie składał się z tych podobnych sekwencji, niemniej czas zależności tych etapów, czas ich trwania dla każdej osoby mogą być bardzo różne. Więc jeśli doświadczasz rozstania, to warto też się dowiedzieć, że rozstanie ma swoją prawidłowość, jest procesem, który przebiega w określonej prawidłowości, więc szoku, negacji, chęci powrotu do związku, potem złości, obarczenia winą, całe te etapy, czy wszystkie te etapy są też potrzebne i one dlatego są też istotne, bo oswajają nas z tym doświadczeniem rozstania i powoli uczymy się oswajać z tymi emocjami i żyć w tym świecie, który jest inny niż wcześniejsze nasze życie w związku. I jeśli spotykają się dwie osoby i obie są na przykład po rozstaniu, ale każda jest na innym etapie doświadczania tego rozstania, to one też mogą się nie rozumieć, no bo jeśli ta, która już przeszła ten proces rozstania, ta osoba mówi, słuchaj, to Nie jest koniec świata, znajdziesz sobie kogoś, ułożysz sobie życie, będzie ci może nawet jeszcze lepiej, to osoba, która jest na pierwszym etapie na przykład rozstania, może sobie myśleć albo mówić, co za brednie, albo jest w tak dużym cierpieniu, że w ogóle takie słowa wywołują w niej złość, bo osoba, która jest w tym początkowym etapie rozstania, bardzo by chciała przywrócić rzeczywistość sprzed rozstania i absolutnie nie trafiają do niej żadne argumenty osoby, która już jest na innym etapie doświadczania rozstania. Więc przechodząc przez rozstanie, potrzebujemy bardzo mocno zaopiekować siebie, bo rozstanie jest kryzysem życiowym, bezdyskusyjnie tak. I chodzi o to, żeby w tym zaopiekowaniu siebie ten kryzys nie wywołał tylko i wyłącznie negatywnych skutków, negatywnych konsekwencji, żeby nie spowodował rzeczywiście takiej traumy życiowej, po której bardzo trudno będzie nam w ogóle wrócić do takiej normalności i rzeczywistości życia, do uśmiechu i szczęścia. Więc na tych pierwszych etapach rozstania też zachęcam do tego, żeby poszukać pomocy. Nawet jeśli nie u kogoś, kto się w tym specjalizuje, to poszukajmy takiej pomocy naturalnej, takiego środowiska wsparcia naturalnego, bliskich, przyjaciół, rodziny. Chodzi o to, żeby nie zamykać się w domu, żeby nie izolować się od ludzi, żeby nie izolować się od świata, żeby nie być i nie zapadać się tylko w te trudne emocje cierpienia, lęku, użalania się i poczucia końca świata i końca życia, bo im bardziej się zapadniemy i spadniemy niżej, tym trudniej nam będzie wychodzić i tym dłużej też to będzie trwało. Więc pamiętaj, poszukaj pomocy, staraj się w każdym dniu jednak doświadczyć i nastawić się na coś pozytywnego. W kolejnych etapach warto też poszukać pomocy, nawet jeśli to rozstanie już nie wywołuje w nas takiego cierpienia jak kiedyś, to zanim wejdziemy w kolejny związek, warto poszukać pomocy i przepracować to rozstanie, czy te rozstania, które są doświadczeniem Twojego życia, ponieważ do tych rozstań, czy do tego rozstania doprowadziły jakieś okoliczności i jakieś przyczyny. I część z tych przyczyn znajduje się również po Twojej stronie, no bo rozstanie nie bierze się znikąd, tak jak za dobry stan związku, tak i za ten trudniejszy stan związku. Oczywiście mówimy o sytuacjach normatywnych związków, Tak? W tym rozstaniu udział też mają oboje partnerzy i zanim wejdziesz w kolejny związek, warto przyjrzeć się temu, co ty wnosisz do związków, co ty wnosisz do relacji i czy to, co wnosisz, jest utrudniające, a jeśli było i jest, to warto to przepracować, żeby nie wnosić tego do kolejnego związku, no bo jeśli tego nie przepracujesz, no to niestety istnieje obawa, istnieje niebezpieczeństwo, że ten nieprzepracowany mechanizm będzie w podobny sposób funkcjonował w tym kolejnym związku. Oczywiście nie w takim samym zakresie, nie w takiej samej formie, bo okoliczności będą inne, bo sytuacja będzie inna, ale też chodzi o to, żeby w tym przepracowaniu siebie po doświadczeniu zakończenia związku, rozstania, nie zamykać się na świat i nie zamykać się na kolejne związki, ale też nie wchodzić w kolejny związek od razu. I o tych okolicznościach takich okołorozstaniowych więcej mówię w webinarze w cyklu 12 Masterclass i link do tego webinaru, do możliwości zakupu tego webinaru zostawiam Ci dzisiaj pod dzisiejszym odcinkiem DNA szczęśliwych związków i relacji. No i na zakończenie dzisiejszego odcinka. Rozstanie jest możliwe, ale nie jest koniecznością. Aby uniknąć rozstania, potrzebujemy wiedzieć, jak budować związki. I wiecie, no, przechodzi mi przez głowę wiele myśli dotyczących moich klientów, którzy mówią: słuchaj, ja byłem w 5 związkach i każdy się rozpadł. Ja byłam w 3 i żadnego nie utrzymałam. A teraz już chciałbym, chciałabym. Albo przychodzą, to był pierwszy związek w moim życiu i ja w tej chwili nie umiem żyć po tym związku. Tak, doświadczenie rozstania jest takim doświadczeniem, w którym potrzebujemy się uczyć życia inaczej, w pewien sposób na nowo. I zdarza się, że po rozstaniu przychodzą również w poszukiwaniu pomocy pary, które się rozstały na jakiś czas, na dłużej, na krócej, nawet formalnie rozeszły. I te pary też przychodzą w poszukiwaniu pomocy, bo chcą ze sobą być jakby w drugim związku z tym samym partnerem, z tą samą partnerką. I w tym drugim związku z tym samym partnerem, z tą samą partnerką potrzebują też uczyć się funkcjonowania na nowo, aby w tym drugim związku, w kolejnym związku nie popełniać tych błędów, jakie popełnialiśmy w związku pierwszym. Więc podsumowując, jeśli jesteś w związku, w relacji i masz obawy przed rozstaniem, to poszukaj pomocy, zacznij pracować, żeby te obawy się nie ziściły, bo możesz podjąć działania tu i teraz, które te obawy, jakie tobie towarzyszą, w dużej mierze wyeliminują. Jeśli jesteś w sytuacji okołorozstaniowej czy związanej z rozstaniem, też poszukaj pomocy, zacznij od tej pomocy i wsparcia naturalnego, ale zachęcam też do poszukania pomocy specjalisty. Jeśli chciałabyś czy chciałbyś skontaktować się ze mną, to zostawiam Ci też w komentarzu do dzisiejszego odcinka mój adres mailowy, napisz do mnie, znajdziemy termin, w którym będziemy mogli się spotkać i porozmawiać. Więc tyle na dzisiaj o rozstaniach, które są też doświadczeniem naszego życia i doświadczeniem naszego związku i wywołują określone emocje, z którymi też potrzebujemy uczyć się sobie radzić. Pozdrawiam Cię serdecznie, zapraszam już niedługo na kolejny odcinek. Do zobaczenia, Małgosia Gumowska, coach dobrych relacji.